Czołem, witam Was w ostatnim odcinku z serii Pogadanki o takiej luźnej, subiektywnej pogadanki oceniającej wszystkie komiksy z serii Thorgal, które się dotąd ukazały, czyli do wyjścia czterdziestego album, czterdziestego drugiego albumu serii głównej. No i dzisiaj mamy tą wisienkę na torcie. Mamy kategorię S, czyli komiksy, którym absolutnie nie mam nic do zarzucenia i które uważam za najlepsze. I tak jak A, do nich turbo chętnie wracam. I jeszcze raz podkreślę to, co mówiłem w poprzednich materiałach, że dla mnie na wątku z Szanghainem ta historia powinna się zakończyć, czyli po tomie dwudziestym trzecim o tytule Klatka, to już widać było, że to się ma zakończyć i dostaliśmy dwa epilogi, niepotrzebnie aż dwa, czyli Arachnea i Błękitna Zaraza, które również są bardzo dobre, chociaż wylądowały u mnie w kategorii B, ale definitywnie już tak już absolutnie, absolutnie kończyły serię. Natomiast Klatka, jak dla mnie, już całkowicie zakończyła. Niemniej dla wielu innych wiem, że inny album kończy według nich definitywnie tę serię. Troszeczkę się z tym zgadzam i o tym albumie też będzie dzisiaj. Ale zanim o nim, to coś, co skradło moje serce w całości, a więc pierwszy tom serii Thorgal Saga, Żegnaj Aricio. Wow, jak mi wrócił sentyment po lekturze tego tomu. I ja wiem, że to jest jakby w równoległej linii, równoległej linii czasowej. Ja wiem, że to jest niezwiązane z główną serią, chociaż po górze czasu zdajemy sobie sprawę, że te linie czasowe mogą się prze-, e, przenikać. Zresztą nie tylko w górze czasu te linie czasowe się przenikały, mieliśmy już to wcześniej. Natomiast chodzi to, jak poprowadzono ten album, jak odniesiono się do wydarzeń z Gandalfem Szalonym, jak, e, odniesiono się do wydarzeń ze Sliwią, jak odniesiono się do samego Thorgala, ale też do młodzieńczych lat i tej serii, która była w tych pierwszych czterech tomach, zwieńczona berserkerami. Bomba! Do tego rysunek, narracja i najważniejsze, sam wątek z Nidhoggiem, który otwiera i zamyka ten album. I to jest najważniejsze, ponieważ nie mamy tam tylko odniesienia do, ta, do tych rzeczy, ale mamy odniesienia również właśnie do tej zabawy czasem. I tak będzie w kategorii S album, który mocno bawi się czasem i który również uważam za genialny. I te wszystkie rzeczy, Strażniczka Kluczy i tak dalej, to wszystko mamy w Żegnaj Aricio. Te wszystkie nawiązania, to jest bomba. To jest po prostu bomba. I teraz Prawda jest taka, że ten album się kończy smutno, ale jest punktem wyjścia do zupełnie nowej linii czasu, gdzie i tak Thorgal z Aricią mogliby się spotkać, chociaż ich relacja byłaby już trochę nieco inna, ale niemniej wiemy, że oni są sobie przeznaczeni, a więc tego przeznaczenia nie da się zniszczyć i mimo wszystko Thorgal może, może w jakiś taki czy inny sposób swoje przeznaczenie na nowo wykuć. Więc y, ja zawsze miałem nadzieję, że ten Thorgal Saga będzie rozwinięty w całkowicie osobną, samodzielną serię nawiązującą do serii głównej i dającą nam, czytelnikom, fanom to, czego nie dostaliśmy ostatecznie po zamknięciu tej serii związanej z Shanghainem, kiedy odpalono ten, tą, ten motyw z Królestwem pod Piaskiem i następnie poszła już kaskada bardzo nierównych wybojów. Także żegnaj Aricio, powiedzmy jest na tym na samym dole S, ale no to od razu mówię, wszystkie te komiksy są na niemal w zasadzie tym samym poziomie. Dalej mamy tom, który według wielu powinien zamknąć serię główną, czyli tom szesnasty o tytule Wilczyca. Oczywiście wiedzieliśmy, że tego nie zrobi, natomiast Wilczyca jest znowu świetnie przemyślana, narysowana, poprowadzona, super ma stworzone postacie. Aricia tam po prostu ma mega rolę i między innymi później, jak mamy tą, ten spin-off o Lowe, no to on z automatu nawiązuje do Wilczycy. Jest to bomba. Wilczyca jest po prostu świetnym zwieńczeniem, ale jej finał daje nam takie fajne zamknięcie opowieści i Thorgal faktycznie z rodziną oraz świeżo urodzoną Lowe mogliby na stałe osiąść w tym miejscu, gdzie zamieszkali i już się stąd nie ruszać. I historia mogła się spokojnie zakończyć. Wiadomo, trzeba było to dalej ciągnąć. Strażniczka Kluczy oczywiście bardzo mi się podoba, tylko Strażniczka Kluczy ma tą wadę, że nie daje nam tego happy endu. Owszem, jest punktem wyjścia do serii z Shanghainem, która jest bardzo dobra. Z, na, z wątkami na dobra, tak? Bo mamy parę wątków, które są tylko dobre. Natomiast dalej Wilczyca, jeżeli patrzymy w tym momencie na cały wątek Shanghaina, który jest dość długi, no bo w tym momencie musimy wliczyć jakby to preludium, czyli, yy, czyli Strażniczkę Kluczy. Następnie mamy Słoneczny Miecz, Niewidzialną Fortecę. Dopiero potem są jakby bezpośrednie kontynuacje z Shanghainem, z tym, co wszystko ma miejsce. No to nie dziwię się, że ludzie uważają, dobra, na Wilczycy powinno się zamknąć. Więc jak najbardziej to rozumiem. Natomiast coś, co poprzedza Wilczycę, a co ja uwielbiam i było takim fenomenalnym przykładem, jak wykorzystać elementy yy, zabawy czasem, jest to tom piętnasty, czyli Władca Gór i ten komiks, kurde, ja nie wiem ile razy go czytałem za dzieciaka.
To, to, to jeden z moich ulubionych właśnie ze względu na tą zabawę czasem. I Korona Ogotaja pięknie czerpie z Władcy Gór. Cudownie czerpie z Władcy Gór. Będąc punktem wyjścia do gigantów, a wieńcząc jednocześnie to piętno wygnańców. Władca Gór jest tym, czego nie udało się w, w Górze Czasu. I Władca Gór jest znowu cudowną przygodą poboczną, z fenomenalnym rysunkiem, z fenomenalnie przemyślanymi postaciami i wątkiem Uroborosa. To jest złoto. Dla mnie, jako dla pisarza, który właśnie inspirując się Thorgalem, bardzo dużo włączył elementów, budując swoje multiversum snów i cały wątek wojen snów, właśnie wykorzystałem te elementy z, z upływem czasu, z różnicami upływu czasu, z konsekwencją wydarzeń, z, tak jakby w Uroborosie. I ja to, to konsekwentnie teraz y, tworzę, pisząc te na nowo, w zasadzie y, przepisując ten stary projekt, y, bo wiecie, on był składany przez tyle lat, więc y, biorąc te najlepsze takie wzorce z Thorgala, z Baldur's Gate i z paru innych serii, z, z takich jak Battlestar Galactica czy Mass Effect, właśnie to mi daje ogromne paliwo takie, takich inspiracji. I Góra Czasu jest jednym z najważniejszych. Góra Czasu jest dla mnie czymś, co było bomba. I podobnym, podobnym takim czynnikiem, który jest równie świetny, który również daje mi jako pisarzowi, jako autorowi masę inspiracji, która mnie zainspirowała do stworzenia wielu kluczowych postaci, jest tom ósmy o nazwie Alinoe. O mój Boże, jakie tam były ciary. Jak ja to czytałem za dzieciaka i na sto-, takiego starszego dzieciaka, to dosłownie czułem dreszcze. Alinoe jest fenomenalnym horrorem i również dla mnie jako autora jest ogromnym pokładem inspiracji. Uwielbiam ten album. Zarówno Władca Gór, jak i Alinoe są takie po-, przygody poboczne, które są z najwyższej półki serii Thorgala. Naprawdę najwyższej, najwyższej, są takie autentycznie wisienki na torcie. To jest, ja bym chciał, żeby każda przygoda poboczna była na tak wysokim poziomie jak właśnie Władca Gór i Alinoe. I niektóre miały na to aż taki potencjał, no ale ostatecznie, wiecie, wylądowały w tych niższych kategoriach, chociaż też nie, nie najniższych, tak? Natomiast jeżeli idzie o Alinoe, to mamy też tam przedstawienie tych mocy Jolana. Tego, jak on wizualizuje sny. Dla mnie Alinoe stał się takim punktem zwrotnym, kiedy tworzyłem jednego z moich najważniejszych antagonistów w Wojnach Snów. Sam pomysł wykreowania Alinoe. I teraz widzę, po latach, kiedy poprawiłem tą postać znacznie, Jak została ciepło przyjęta pewna rzecz z nim związana. Więc dla mnie takie komiksy właśnie jak Władca Gór czy Alinoe są mega ważne, bo one, one dały mi taką inspirację, taką, wiecie, pomysły, które można naprawdę świetnie y, zrealizować w różnych strukturach, y, w zależności od tego, jak, jak to, te, takie puzelki, jak, jak wykorzystamy, tworząc całą konstrukcję. A więc to jest jakby ten szczyt y, tych pojedynczych przygód, tak? Władca Gór i Alinoe, takie te poboczne przygody, które są w kategorii S. I cała reszta komiksów, w zasadzie od tomu dziewiątego do trzynastego, to jest jedna ogromna historia, czyli Kraina Kła. I Kraina Kła to jest mój autentyczny majstersztyk. A więc idąc od miejsca pierwszego do dołu, czyli od pierwszego do, Boże, piątego, to mamy Łuczników, czyli tom dziewiąty, tom dziesiąty Kraina Kła, tom jedenasty Oczy Tanatloka, tom dwunasty Miasto Zaginionego Boga i tom trzynasty Między Ziemią a Światłem. Tutaj warto wspomnieć, że po tomie trzynastym świetnym jest Thorgal Saga, tom drugi, czyli Wendigo, który fajnie jeszcze douzupełnia tą historię. I powiedzmy sobie uczciwie, Łucznicy wprowadzają nam Kriss de Valnor, Łucznicy dają nam początek, takie wprowadzenie właśnie przez postać Kriss, początek tego, co będzie się szykowało, ponieważ ona właśnie jest tym punktem zapalnym, pamiętając wydarzenia, które miały miejsce w Łuczniku, jak ona się zakochała w Thorgalu i poczuła się zraniona. I, i straciła też jeszcze przy okazji swojego przyjaciela, jedynego faktycznego przyjaciela, który, jego przeszłość mieliśmy opisaną świetnie w pierwszych dwóch tomach spin-offu poświęconym Kriss. To w tym momencie ona jest tym punktem zapalnym, który ma miejsce właśnie w tomie dziesiątym, czyli Kraina Kła i wszystkich wydarzeń związanych z Krainą Kła, przeszłością Thorgala, ojcem Thorgala. I to jest bomba. To jest najlepiej napisana, zilustrowana i przemyślana część z całej serii poświęconej Thorgalowi. W mojej opinii po dziś dzień nic, autentycznie nic z tych długich przygód, nie tych pojedynczych przygód, tylko z tych długich przygód nie dorównało tego, co mamy w Krainie Kła. Powietrzne statki, historia Atlantów, do uzupełnienia historii z lodowych mórz, do uzupełnienia przeszłości Thorgala, fenomenalne zagrywki polityczne, wątek związany z Kriss, tak, i jej próbą przedostania się, z, z, w ogóle z tą chciwością próbą przedostania się pus-, przez pustynię. Wow!
Naprawdę nie wiem, czy kiedykolwiek jeszcze spadkobiercy Thorgala dadzą radę napisać coś na tak wysokim poziomie jak Kraina Kła. Dla mnie to jest absolutny majstersztyk i jest to kwintesencja tego, czym jest połączenie klasycznego, klasycznej historii przygodowej z mitologią i fantastyką oraz rasowym hard science fiction. Czyli jest to kwintesencja science fantasy. I to właśnie to spowodowało, że ostatecznie zacząłem tworzyć moje multiversum snów właśnie w formie science fantasy, a nie tak jak chciałem pierwotnie w formie fantasy, high fantasy, kiedy jeszcze nie miałem tego wątku takiego mocnego hard science fiction. Dzisiaj w zasadzie ten wątek hard science fiction dominuje, ale właśnie to Kraina Kła, to właśnie cała ta historia, która się dzieje w rejonie tam Ameryki Środkowej, w tych dżunglach, to właśnie ona spowodowała, że ja zapragnąłem połączyć i te dwa, te dwa elementy i stworzyć historię opowiadającą konflikt pomiędzy Atlantami, czyli techniką, nauką, a bogami, czyli mistycyzmem i wiarą. I sukcesywnie mi się to udaje. Powoli, bo powoli, bo dopiero cztery książki wypuściłem z Wojen Snów, ale udaje mi się. I gdyby nie Thorgal, nie wiem, mówię uczciwie, gdyby nie Thorgal, nie wiem, czy kiedykolwiek by mi się to udało. Natomiast uważam, że spadkobiercy Thorgala mają ogromny, ogromny, wysoki próg wejścia, żeby chociażby zakończyć to, co mamy obecnie, tą historię, która się toczy obecnie na poziomie Szangajna Bezlitosnego i tego, jak Thorgal odpłynął z rodziną ku horyzontowi. Natomiast nie wierzę, że osiągną kiedykolwiek taki poziom, jak mamy w Krainie Kła, która jest po prostu majstersztykiem i dla mnie będzie do samego końca inspiracją. I chciałbym kiedyś usłyszeć, że osiągnąłem właśnie taki poziom, że ktoś czytając moje książki powie, że tak, ja mam wrażenie, że czytam przy opowieści Thorgala i jego przyjaciół w Krainie Kła. Boże, jak ja bym, jak ja bym się cieszył, gdybym ja coś takiego kiedyś usłyszał w opinii czy recenzji, bo tak, ty, to jest jeden z moich głównych motorów. Owszem, bardzo ważny jest dla mnie Mass Effect, bardzo ważny jest dla mnie Dungeons and Dragons, a konkretnie Baldur's Gate i Icewind Dale, Planescape Torment. Bardzo ważna jest dla mnie seria Fallout, bardzo ważna jest dla mnie Battlestar Galactica, piekielnie ważna jest dla mnie Homeworld.
Dość ważny jest dla mnie też StarCraft. Niemniej bez Thorgala nie byłoby fundamentów tego, co tworzę. Nie byłoby fundamentów Wojen Snów. I za to, za to będę twórcom, ojcom Thorgala, czyli Van Hammowi i Rosińskiemu, dożywotnio wdzięczny. Bo gdyby nie ich praca, w życiu nie wpadłbym na pomysł stworzenia tego multiversum, mimo że jest ono bardzo mocno inspirowane multiversum Marvela, mimo że bardzo cenię Stana Lee i chciałbym, naprawdę mam takie, wiem, będziecie się śmiać, ale mam takie debilne marzenie, że, bo ja osobiście wierzę w życie po śmierci, co też poruszam w moich książkach, co zresztą też jest zainspirowane tym, że w Thorgalu mamy życie po śmierci, tak? I chciałbym właśnie kiedyś, jak będę po tamtej stronie, usłysz-, spotkać Stana Lee i, powie-, i usłyszeć od niego good job, kiddo. Kurna, to jest moje marzenie. Że to, co oni stworzyli, to, co stworzył Stan Lee, to, co stworzył Rosiński i Van Hamme w Thorgalu, Stan Lee stworzył w Marvelu, że kiedy uda mi się nie tyle, co im dorównać, co być na tyle dobrym, aby oni stwierdzili, że nie spieprzyłem ich pracy, że nie spieprzyłem ich inspiracji. To jest takie moje marzenie. Czy się uda? Nie wiem, będę próbować. To tyle, jeżeli idzie o serię Thorgal, zakończoną takim, wiecie, moim sentymentalnym marzeniem. Ja się cieszę, że ta seria powstała. Szkoda, że jest tak kontynuowana obecnie. Może do, do, doczekamy w końcu finału, takiego prawdziwego finału, gdzie Thorgal z Aricią pójdą na emeryturę, dadzą już im spokój, odzyskają właśnie spokój, a dalsze przygody będą mieli tylko Lowe i Jolan. Chociaż patrząc po tym, co mamy obecnie rozgrzebane w tej serii, no nie zapowiada się na to. Raczej, raczej jeszcze długo, długo będzie ta seria ciągnięta i Thorgal, nie wiem, czy się nam za bardzo nie zestarzeje. Niemniej, jeżeli tak jak ja lubicie tą serię, to powiedzcie, na którym tomie według was powinna się skończyć. Ja od razu powtarzam, że według mnie skończyła się tak naprawdę na klatce, czyli tomie dwudziestym trzecim i dostała dwa epilogi, czyli Arachnę i Błękitną Zarazę. Natomiast absolutnym majstersztykiem jest to, co dostaliśmy w Łucznikach całej serii związanej z Krainą Kła, Alinoe, Władca Gór, Wilczyca i ten najnowszy taki spin-off, czyli Żegnaj Aricio.
który jest takim bardzo wymownym albumem. To tyle w tym materiale. Dziękuję wszystkim, którzy dotrwali do końca całej tej serii. Jeżeli mieliście siłę <laughs> wysłuchać mojego gadania. Nie ukrywam, że mam zamiar teraz stworzyć taką kolejną serię o Asterixie, ale to za jakiś czas, bo też chcę parę rzeczy jeszcze przetrawić. Nie wiem, czy to nie będzie dopiero na wakacje. W każdym razie widzimy się w kolejnych materiałach. Ja mimo wszystko zachęcam do sięgania po serię Thorgala, jeżeli ktoś z Was jej nie zna, bo nie oszukujmy się, mamy dużo osób urodzonych po dwutysięcznym roku, które mogły nie, no, nie sięgać po tą serię. Mamy dużo osób urodzonych po dwa tysiące dziesiątym, które dzisiaj mają piętnaście lat, więc również powinny śmiało sięgnąć po tą serię. Wydaje mi się, że warto, warto nadrobić, bo mimo wszystko jest no, w pewnym sensie jakimś naszym dziedzictwem narodowym. Także widzimy się w następnych materiałach i do zobaczyska. Hej!